Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum, a to jest ponownie Titanfall, tym razem gramy na mapie Fracture i na trybie Hardpoint, czyli takiej w zasadzie dominacji jak w Battlefieldzie trójce, tylko na trochę mniejszą skalę, raczej czwórce powinienem powiedzieć, ale trójka oczywiście też miała Conquest. W każdym razie ta mapa jest bardziej skupiona na walce pomiędzy tytanami, mamy tu naprawdę otwarte przestrzenie, jak na tego typu grę, która się koncentruje na bardzo szybkiej akcji, więc powinno być w miarę interesująco. I z tego, co już grałem, podoba mi się mapa Angel City, czyli ta pierwsza, którą widzieliście, oraz ona była chyba pokazywana w trailerach, jak i bardzo mi się podoba właśnie ta konkretna. I udało mi się chyba trafić jakiegoś pierwszego pilota, ale zaraz, zaraz. Mamy mały problem w postaci innych pilotów. Trochę go tam trafiłem, ale ledwo, ledwo. Dobra, mamy killa.
Your Titan will be ready in 2 minutes.
W takim razie szybko na punkt i lecimy A, ale tam cholera, jest ich strasznie, strasznie dużo. No, ale przyjmijmy, że może się uda.
Hey, buddy, got the hard point Alpha.
O, jest triple kill jak na razie. Jeszcze mamy gościa na dachu. Oj, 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 shit, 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 shit. Dobra, jakoś udało mi się niesamowicie nawet <laughs> ledwo uciec, ale cholera. Rozwalił mnie ze swojego SMG. Ja akurat grałem w tej chwili z tą konkretną Giverą, bo na tą mapę raczej nie nadaje się dla mnie tamten SMG, ale odblokowałem sobie do tej Givery tłumik i celownik tutaj holograficzny, jak on się właśnie tutaj nazywa. I myślę, że jeszcze w następnym gameplayu pokażę wam mniej więcej, jak działa tłumik, ale to nie na tej mapie. Więc powinno być całkiem ciekawie z loadoutem. Została mi jeszcze strzelba do pokrycia w zasadzie z tego, co tutaj mamy, i myślę, że to będzie jakby już kompletny zestaw materiałów z bety Titanfalla, bo ileż tu można nagrywać z tego po prostu materiałów. Ledwie mi się udało przeżyć.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Mnóstwo ich jest na tym A, ale wiecie co, przejdziemy się jednak na B, bo mnóstwo tam po prostu jest typów na tym A. Chyba nam przejmują to. Ups. A, boty, dobra, to będzie w miarę proste. Nie, proszę bardzo, nawet zabiłem jakiegoś gracza. I już
Keep it coming.
mam Tytana, ale cholera, niestety znowu mnie załatwił jakiś gość tak. Dobra, spawnujemy się w Tytanie. I jedziemy w takim razie przejmować punkty. Ja czasami lubię wychodzić z niektórych punktów, przepraszam, wychodzić czasami z Tytana, żeby przejąć niektóre punkty właśnie. I wtedy go przełączam oczywiście na tryb AI, to się dzieje jakby automatycznie, gdy wychodzimy z naszego Tytana, więc to jest mniej więcej to, co ja lubię tutaj robić, jeśli chodzi o atak właśnie hardpointów. Ups. Dobra, pójdziemy troszeczkę inną drogą. Naprawdę podoba mi się to, że mamy tutaj system tier reloads, bo naprawdę to upraszcza sporo, sporo rzeczy, kiedy na przykład chcemy się przełączyć na jeden bądź drugi pistolet. O, nice! Double kill. Jeszcze ten tutaj mnie atakuje, ale zbyt dużego damage'a mi nie zadali, ale cholera, pilot jest chyba teraz tu na górze. Gdzieś.
Aha. Już wie, że na niego patrzę. Cholera. Pilot locking. Ach, nie udało mi się. Dobra. Tego załatwię. To będzie w miarę proste. Jeszcze został mi tamten typek, ale wiecie co? Zainicjujemy eject. Już trudno się mówi. Pewnie nic mi się nie uda z tego tytułu tam załatwić. Oh shit! Ale nie padł. Spadłem na innego tytana, który miał akurat zainicjowany Nuclear Explosion. <laughs> Co za niefart. A miało być to tak pięknie. No ledwo, ledwo wygrywamy. Więc ten tryb naprawdę może być całkiem, całkiem intensywny. Shit! Kolejny tytan. No, trochę mu przywalę z Sidewindera, ale jeszcze nie jestem w stanie wyczuć, jak szybko temu lecą pociski i czasami nie mogę jakby trafić w ruszający się cel. Ups, ups. Czy tu ktoś był z jakąś bronią, czy to ten facet strzelał z tego swojego smart pistola? A to wygląda. Dobra, mamy punkt, mamy C i mamy B. Musimy jeszcze przejąć tylko A. Ale i A też mamy świetnie, także nasza drużyna naprawdę wyjątkowo ogarnia tą rundę. Lubię akurat bardziej troszeczkę hardpointa od powiedzmy attrition, dlatego że ten tryb po prostu trwa trochę dłużej. Mam wrażenie, że te walki w zwykłym deathmatchu po prostu za szybko się jakby kończą i za mało ma się z nich jakby funu. Tutaj przynajmniej można troszeczkę sobie postrzelać, zanim jakby cała runda się skończy. Mam takie lekkie wrażenie, że tak naprawdę runda w attrition powinna się kończyć dopiero wtedy, kiedy timer dochodzi do końca. Te 15 minut to byłby taki idealny czas rozgrywki moim zdaniem właśnie dla tego trybu. Dobra, przeszedłem na punkt Charlie, a <laughs> muszę się wrócić znowu na Bravo. Tylko słyszę wokół mnie latające tytany. O, dobra. Zrzucę sobie tytana. And there we go. Now we can do some real damage. Ale pomogę naszemu koledze. Nie, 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 nie. Dlaczego żeś mi zasłonił widok? Ups. Ups, ups, ups. Ciężko, ciężko, ciężko.
Friendly pilot has detached from your Titan.
No bo tu gdzieś się kampi ten koleś, który nawala z rakiet. Nie wiem, gdzie on jest. Namierza mnie cały czas, a te rakietnice naprawdę nadają mnóstwo, mnóstwo damage'a, więc na nie trzeba uważać.
Warning, a hostile pilot.
Oj, disembark. Chyba zrzuciło go. Chyba go zrzucili. Dobra, embark. Nie wiem, gdzie ten gościu się podział, ale trochę mi uszkodził. Niestety mój pancerz. Niemiło, niemiło.
Uuu, ładnie go trafiłem.
Critical damage.
Oj.
Take evasive action.
Eject, eject, eject. Już mam mało i tak HP. Die in fire. O shit. Zaraz, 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 zaraz. Przecież ten koleś tu gdzieś jest blisko. Kurde, naprawdę Titanfall może się zrobić momentami tak szalenie intensywny wręcz, że nie wiadomo, co robić w danym momencie. No i dobra, niestety mi uciekł. Widziałem, gdzie spadał, ale nie udało mi się go trafić. 5 do 3 na razie. A minionów zabiłem... A nawet nie pokazuję, ile minionów zabiłem w tym konkretnym trybie. A to w sumie chyba nieważne. Miniony nie są aż tak ważnym elementem Titanfalla, jakby tutaj twórcy mówi. Naprawdę sądzę, że wcale dwóch więcej graczy nie zaszkodziłoby tej grze. Bo uważam, że boty są kompletnie, absolutnie bezużyteczne po prostu. Mam wrażenie, że też troszeczkę niestety leży tutaj przez to inteligencja o naszych tytanów. O, automatyczny pistolet mnie dosłownie uratował. Dobra, to było całkiem niezłe. Czyli mamy już 7 killi pilotów. O, cholera. Czyżby to... Cholera. To jest wrogi tytan? A ja sobie w sumie rzucę tytana. Można rzucić jakby tytana na tytana. Ajajajajaj. Dobra. Wiecie. Ach, cholera. Iwa shotgun. Właśnie tego się spodziewałem. Z tym właśnie chcę zrobić kolejny materiał. Jeżeli mi się tylko uda.
Follow mode. Auto Titan engaging
Dobra, trochę sobie nabijemy tutaj tylko punktów, ale już widzę, że mój tytan niestety mocno obrywa w trybie auto.
Auto Titan engaging hostile pilot.
Ach, cholera. No ale dobra, coś tam dostałem za asystę. Gdzie jest mój tytan? Gdzie jest mój tytan? A, jest tu! <laughs> Dobra, spoko. Ile tam HP mu zostało? Najwyżej zrobimy jakiś suicide. Nie, nie jest tak źle, jakbym się spodziewał. Dobra. Doomed Titan. Gdzie jest koleś? O, to był akurat ładny kill z mojej strony. Chodź tu, nie uciekaj.
Warning, high damage sustained.
Aha. Dobra, uciekł.
Warning, hostile pilot detected on board.
Dobra, złażę. Powinien teraz rzucić tego. No ginże, koleś. Gdzie on się podział? Shit. Ach, kurde. Było tak blisko, by go rozwalić. 8 do 5, no. Jeszcze może uda się zdobyć jakiś... A, nawet victory. Także całkiem <laughs> niezła runda było, naprawdę kilka niezłych akcji. Szkoda tylko, że mam tak daleko do tego punktu. Może udałoby się rozwalić chociaż raz ich transportowiec. Choć widzę, że nasza drużyna naprawdę się stara.
Jak widzicie, Titanfall w niektórych momentach może być kompletnie po prostu szalony i możemy w ogóle nie kontrolować tego, co się dzieje, szczególnie kiedy mamy dwie naprawdę dobre drużyny obok siebie, to wtedy po prostu jest jedno wielkie szaleństwo. No dobra, mamy jakiegoś pilota. Będzie frag? Jest frag. 9 do 5. A, kolejny koleś. Dobra, jest 10 do 5. A nie, nie zalicza już mi killi pilotów w ogóle, nie wiem czemu, czy to jest jakiś błąd, czy jak. No ale mamy jeszcze dwa dodatkowe kille na koniec. Ach, dobra. Niestety się nie udało. Albo żeśmy wyeliminowali swoją drużynę, taka możliwość też jest. Więc dzięki za oglądanie tego odcinka z Titanfalla. W następnym odcinku pogramy sobie trochę z strzelbą EVA 8, o ile się nie mylę, czy coś w tym stylu. A jeszcze prawdopodobnie dzisiaj, w tym dniu, kiedy nagrywam ten odcinek, będzie u mnie live, więc ja już powoli muszę spadać. I zobaczymy, jak się strzelba sprawdzi z mapą Angel City. Chwilę musiałem pomyśleć nad nazwą. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie trzymajcie się, cześć. Quantum Out.